Marcel to prawdziwy wulkan energii. Mama Marcela po zaledwie kilku minutach spędzonych w sali zabaw nie mogła nadążyć za synkiem, a to dopiero początek zabawy i emocji. Pani Paulina odsiaduje wyrok w zakładzie karnym w Krzywańcu. Za kratami przebywa razem z dzieckiem. Każda chwila na wolności dla niej i Marcela jest na wagę złota.
Fajne przeżycie, można się trochę odstresować, zapomnieć. <laughs> Wszystko mu się podoba.
Ta krótka wizyta matek z Krzywańca w sali zabaw to nagroda za dobre sprawowanie. Dla dzieci prawdziwa frajda, a dla organizatorów, czyli studentów z penitencjarnego koła naukowego Prison, kopalnia wiedzy.
Kiedy zabieramy osoby z powrotem do społeczeństwa, możemy wtedy, mamy tak naprawdę całą gamę różnych narzędzi, które możemy wykorzystać i staramy się je przeprowadzić tutaj w Bulandzie, w środowisku, które jest przyjazne dla dzieci.
Koło naukowe Prison od lat organizuje podobne akcje. W ten sposób opiekunowie koła i studenci badają, jak różne formy resocjalizacji wpływają na osadzone. To wyjście do ludzi to namiastka normalności, która w przyszłości ma zaprocentować.
Dajemy też w tym momencie szansę zobaczenia wolnej przestrzeni, zachowania się w danych sytuacjach w otwartym środowisku.
Zakłady karne, w których przebywają kobiety z dziećmi, też zmieniają sposób działania. W Krzywańcu uruchomiono dom matki i dziecka. Osadzone w zakładzie pracują, a dzieci uczęszczają do przedszkola. Wszystko za kratami.
Dzień wygląda tak, że wstają mamy z dziećmi, szykują dzieci do przedszkola, ponieważ są dwie grupy przedszkolne, jedzą wspólnie śniadanko, dzieci odprowadzane są do przedszkola.
Maluchom w sali zabaw prawdziwą radość sprawiła wizyta świętego Mikołaja.
Grzeczny byłeś?
Oprócz prezentów, które cieszyły najmłodszych, osadzone wskazywały, że najważniejsza jest po prostu ciepła atmosfera świąt i opuszczenie murów więzienia.
Od 3 lat przebywam w zakładzie karnym, no i to jest moje pierwsze wyjście takie, więc no tak fajnie ogólnie.
Obecnie w zakładzie karnym w Krzywańcu wspólnie z matkami przebywa 15 dzieci.